Drogi Ojcze Niebieski, przychodzimy do Ciebie z pokornymi sercami i tęsknymi duchami, zgromadzeni pod świętym płaszczem naszej wspólnoty wiary Jezus jest drogą. W Twojej obecności znajdujemy schronienie i siłę, gdy rozpoznajemy, że jesteś źródłem wszelkiego uzdrowienia, czy to mentalnego, duchowego, czy fizycznego. Dziś, Panie, jesteśmy tu zjednoczeni w modlitwie, wyciągamy do Ciebie ręce i serca, prosząc o Twoje boskie miłosierdzie. Ty, Panie, znasz dokładnie każdego z nas, każdy ukryty ból, każdą niewylaną łzę i każdy uśmiech, który zaginął w udrękach. Znasz zmagania, którym codziennie stawiamy czoła, choroby, które nękają nasze ciała i umysły, tworząc cienie w naszych duszach. Ale pomimo tego wszystkiego pozostajemy niezachwiani w wierze, wierząc bez wahania, że Jezus jest drogą do odkupienia, uzdrowienia i pokoju. Kochany Ojcze, dzisiaj wzywamy tych spośród nas, którzy cierpią, czują się słabi, zagubieni i dotknięci problemami zdrowotnymi, aby przyłączyli się do nas w tym świętym czasie modlitwy. Niech dzięki tej komunii odczują siłę Twojej obecności, ciepło Twojej bezwarunkowej miłości i nadzieję, którą tylko Ty możesz im dać. Niech ta modlitwa będzie światłem dla złamanych serc i zmęczonych dusz, przypominając im, że w swojej podróży nigdy nie są sami. Wzywamy Twoją uzdrawiającą moc, Panie, aby dotknęła każdego z nas, ożywiając naszego ducha, odnawiając nasz umysł i odmładzając nasze ciało. Niech każde słowo wypowiedziane tutaj dzisiaj rozbrzmiewa w niebiosach i niesie ze sobą obietnicę Twojego wstawiennictwa. Wierzymy całym sobą, że wysłuchasz i odpowiesz na nasze prośby, bo Twoje słowo uczy nas, że wiara wielkości ziarnka gorczycy może przenosić góry.
Wlej więc, Ojcze, swoją łaskę na nas, napełnij nasze serca swoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie i prowadź nasze kroki ścieżką prowadzącą do całkowitego uzdrowienia i całkowitego odnowienia. Obyśmy przez naszą wiarę i Twoje miłosierdzie byli świadkami cudów w naszym życiu i w życiu otaczających nas osób. Z wdzięcznością i uwielbieniem stajemy przed Tobą, ufni, że Twoja wola się spełni, a Twoja dobroć i miłość będą nam towarzyszyć przez wszystkie dni naszego życia. O Boski Duchu Święty, tchnieniu i esencji życia wiecznego, niewyczerpane źródło mocy i pokoju, z otwartymi sercami i z praduszami zwracamy się do Ciebie, szukając Twojej przemieniającej obecności w naszym życiu. W komunii naszej ukochanej wspólnoty Jezus jest drogą, zgodnie wznosimy nasze głosy, wołając o Twoją cudowną interwencję, aby uzdrowić choroby nękające nasze ciała, rozwiać zmartwienia zaciemniające nasze umysły i przynieść pokój, siłę i odnowę dla każdego, kto znajduje się pod ciężarem cierpienia. Duchu Święty, Boże tchnienie, które poruszasz niebo i ziemię, przywołujemy Twoją uzdrawiającą obecność wśród nas. Spada jak orzeźwiający deszcz na serca odwodnione bólem, szepcze słowa pocieszenia tym, którzy zmagają się z niepokojem i wlewa nową siłę w tych, którzy czują się osłabieni udrękami tego życia. Niech Twoja obecność będzie kompasem, który prowadzi nas przez burzę, światłem świecącym w ciemnościach, prowadzącym nas do miejsca spokoju i nadziei. W tej chwili modlitwy prosimy Cię, Boski Pocieszycielu, o wyciągnięcie uzdrawiających rąk do każdego, kto potrzebuje Twojej interwencji. Niech ciepło Twojego dotyku rozpuści guzy strachu, uleczy niewidzialne rany duszy i przywróci zdrowie osłabionym chorobą ciałom. Ufając w Twoją zdolność przekształcenia niemożliwego w możliwe, oddajemy Ci nasze troski, nasze bóle i nasze nadzieje, wierząc, że Twoje boskie działanie może całkowicie przywrócić zdrowie i ożywić ducha.
Z niezachwianą wiarą prosimy, aby Twoja mądrość prowadziła lekarzy, pielęgniarki i wszystkich pracowników służby zdrowia opiekujących się chorymi, aby przez ich ręce mogło objawić się Twoje uzdrowienie. Niech pokój, który przewyższa wszelki rozum, strzeże serc i umysłów nas wszystkich, umacniając nas, abyśmy mogli stawiać czoła każdemu dniu z odwagą i nadzieją. Duchu Boży, niech Twoja obecność przyniesie odnowienie każdego życia tu przedstawionego, przemieniając każdą łzę w świadectwo Twojej dobroci i miłosierdzia. Niech historie o uzdrowieniu i odnowie mnożą się wśród nas, służąc jako świadectwo Twojej nieskończonej mocy i miłości. Tobie, Duchu Święty, Pocieszycielu i Przewodniku dusz naszych, składamy naszą wdzięczność i uwielbienie, ufni, że słyszysz i odpowiadasz na wołanie Twoich dzieci. Niech Twoja suwerenność będzie realizowana w naszym życiu, przynosząc uzdrowienie, pokój i odnowienie wszystkim cierpiącym. Kontynuujemy, Ojcze Niebieski, w duchu głębokiej wdzięczności, wznosząc nasze serca i głosy w wdzięczności za niezliczone błogosławieństwa, które już otrzymaliśmy z Twojej hojnej ręki. Każdą chwilę ulgi, każdy krok w kierunku uzdrowienia i każdy szept pokoju rozpoznajemy jako dowód Twojej nieskończonej miłości i miłosierdzia. Za każdym razem, gdy czujemy Twoją obecność prowadzącą nas przez cienie, za każdy promyk nadziei w naszych najciemniejszych dniach i za każdy gest miłości i wsparcia, jaki otrzymujemy od naszej wspólnoty, dziękujemy Ci, Panie. Wiemy, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach i że każde świadectwo wiary i wytrwałości wzmacnia sieć miłości i solidarności, która nas jednoczy. Dlatego ponawiamy zaproszenie do wszystkich, którzy jeszcze nie przyłączyli się do nas w tej świętej praktyce wspólnej modlitwy.
Przyjdź, podziel się swoimi intencjami, swoim bólem, pragnieniami i odkryj siłę, która pojawia się, gdy wspólnie szukamy uzdrowienia i pocieszenia, które można znaleźć jedynie w wierze. Niech ta przestrzeń będzie schronieniem dla wszystkich, którzy szukają pokoju i nowego początku, miejscem, w którym każdy głos zostanie wysłuchany i każde serce będzie docenione. Zachęcamy każdego, aby przyniósł swoje ciężary i złożył je u stóp Pana, ufając, że On nas wesprze i poprowadzi przez każde wyzwanie. Niech nasze zbiorowe modlitwy będą jak płynąca rzeka, zmywająca zmartwienia i przynosząca błogosławieństwa uzdrowienia, pocieszenia i odnowy. W tym akcie zjednoczenia i wiary odnajdujemy prawdziwą siłę i pewność, że razem, wspierani łaską Bożą, możemy stawić czoła wszelkim przeciwnościom. Zatem z sercami pełnymi nadziei i oczami skierowanymi w przyszłość, nadal idziemy ramię w ramię, dzieląc się naszymi podróżami, naszymi zmaganiami i zwycięstwami. Niech praktyka wspólnej modlitwy stanie się niewyczerpanym źródłem sił i inspiracji, nieustannym przypomnieniem otaczającej nas miłości Boga i wspierającej nas wspólnoty wiary. Zjednoczeni w modlitwie i celu, pozostajemy ufni w przemieniającą moc Bożej miłości, która nas uzdrawia, pociesza i jednoczy. Drogi Ojcze Przedwieczny, każdego świtu jesteśmy świadkami Twojego miłosierdzia i bezwarunkowej miłości, które odnawiają nasze siły i karmią naszą nadzieję. Jesteśmy szczerze wdzięczni za każdą chwilę spokoju pośród burzy, za każdy gest miłości, który dociera do nas za pośrednictwem naszych braci i sióstr w Chrystusie oraz za każdy krok uzdrowienia, którego mogliśmy być świadkami. Niech pokój, który od Ciebie pochodzi i który przewyższa wszelki umysł, strzeże naszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. I obyśmy zawsze pamiętali, że zjednoczeni w modlitwie